Cześć, mam przed sobą czytnik PocketBook InkPad X i w tym filmie zaprezentuję Wam działanie plików P D F. Mam przykładowo otwarty plik. Zobaczmy ustawienia. Plik jest wyświetlony w trybie zwykłym, czyli dopasowania strony. Wygląda on już całkiem przyzwoicie, da się go w miarę wygodnie czytać, ale powiedzmy, że chcielibyśmy mieć większą czcionkę i bardziej wyraźny tekst. Spróbujmy. Dopasowanie do szerokości. Czcionka stała się trochę większa. Sprawdźmy jeszcze przycinanie marginesów. Przytniemy marginesy automatycznie i uzyskaliśmy jeszcze większy rozmiar czcionki, z tym, że w tej chwili nie mamy już widoku całej strony, tylko po prostu część jest na dole i żeby do niej przejść, musimy wykonać albo przyciskiem do zmiany strony, albo po prostu przy pomocy dotykowego ekranu. Kolejną funkcją, z której możemy tu skorzystać, jest ręczne przycinanie marginesów. Tutaj zaprezentuję, jak to działa. Możemy tutaj ustawić zakres przycięcia. Spróbujmy sobie odciąć ten nagłówek codziennik prawny i sprawdźmy, czy to, co z tego wyjdzie. No, rzeczywiście tutaj już nie mamy na nagłówka strony. Na dole w niektórych przypadkach przycina nam numer. No i jest taka funkcja także możliwość ręcznego przycięcia marginesów, kiedy to automatyczne nie zda egzaminu. I sprawdźmy jeszcze, jak tutaj działa ten tak zwany tryb reflow, czyli rozpływu, zamiana na warstwę tekstową. No, w tym przypadku i tak jest w miarę nieźle. No nie mamy tekstu już wyjustowanego, ale przynajmniej zachowały się punktory czy myślniki w poszczególnych liniach. O usuwaniu znaków przeniesienia to możemy tylko pomarzyć w tym trybie, no ale przynajmniej zmiana stron następuje w miarę szybko. Nawet zostały zachowane obrazki. Wygląda to całkiem przyzwoicie.
Jak na ten tryb. Yy, jeszcze jeden sposób jest, żeby uzyskać jeszcze większą yy, czcionkę w trybie P D F. Możemy po prostu skorzystać z opcji obrócenia tekstu w parze z dopasowaniem do szerokości. Tu mam wyłączony pasek stanu. Możemy go włączyć. Możemy także włączyć wyświetlanie stron. Akurat miałem wyłączone. A, zapomniałem, gdzie jest obracanie tekstu. Tutaj. I tu jest opcja automatycznego. Biorę czytnik i obrócił się sam. I teraz mamy zdecydowanie większą czcionkę. Czytanie w tym przypadku jest już znacznie wygodniejsze. Gdybyśmy mieli z jeszcze z trudniejszym tekstem na większej karcie, to byłoby znaczne ułatwienie. Ale tutaj dla niektórych osób mających problemami, problemy ze wzrokiem to także jest duże ułatwienie. I jeszcze raz tutaj skorzystamy z funkcji automatycznego zmian położenia ekranu, czy układu tekstu na ekranie. I powróćmy do trybu, z którego rozpoczęliśmy przeglądanie. Jeszcze usuńmy przycięcie marginesów. No i tak ten plik, pamiętajmy, wyglądał na samym początku. To by było na tyle. Dziękuję, cześć.